Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek z Horse Haven. I jak na pierwszy rzut oka możecie tutaj dostrzec, em, nastały pewne zmiany na naszym głównym ranczu. Em, mianowicie dodałam tutaj fontannę, która mi się zaczęła strasznie podobać, bo wiecie, na początku ja nawet nie wiedziałam, że są dwie części i po prostu można to połączyć w takie piękne serduszko. I to nam tutaj tworzy cudowną tęczę i w ogóle wow, fajnie to wygląda, naprawdę bardzo ładna jest ta fontanna tak razem, bo wiecie, jak, jako jedna połówka to jest bez sensu, ale e, serio, naprawdę mi się podoba. E, no i co dalej? E, ogrodziłam, znaczy ogrodziłam, wybudowałam też drogę dookoła tego Grand Stable. Tak samo przeniosłam te wszystkie rzeczy, gdzie się, te, te, te wiecie, te fabryki, gdzie się tworzy te wszystkie e, ziarna e, i tak dalej, i tak dalej, to przeniosłam to tutaj, e, żeby tam nie przeszkadzało. Wie-, wiecie, tutaj taki początek farmy ładnie musi wyglądać. Chcę ją też ogrodzić, tutaj, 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 ale to dopiero jak, em, dopiero jak powycinamy wszystkie te drzewa, a to trochę kosztuje i na pewno <laughs> będziemy zbierać dość długo na to, więc spoko. No i jak budowałam tą drogę, no to coś mi tutaj wyskoczyło. Em, kup sto dekoracji. O, dostaniemy dziesięć diaksów. Bardzo, bardzo fajnie. Mm, wskoczyłam też w jeden wyścig, e, naszym Arabem. <clears throat> Wybaczcie. Także ojejku, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? O, ktoś został naszym znajomym. Jej! Aha, to ta osóbka, którą ja zaprosiłam. Nie wiem, czy na odcinku, czy poza odcinkiem, ale coś mi się kojarzy. A, tutaj ktoś tego Mustanga robi. Jak dobrze! Jak dobrze, bo my też potrzebujemy. A tu co to jest? Mustang tier cztery. No tak, bo my odblokowaliśmy, no nie teraz. Ho, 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 ho. A może byśmy zrobili tak, o? No kurczę. Dobra, trochę to kosztuje, więc raczej nam się to nie uda. <laughs> A, okej. <clears throat> A z tym Mustangiem? Może z tym będzie łat-, aha, bo tutaj jest, e, ogier. Jezu, zobaczcie jaka cena. A to? Tier jeden, ale to jest quarter. No nic, no nic, będzie trzeba pewnie uzbierać więcej kasy, ale dobra, e, to się zrobi na spokojnie. W ogóle słuchajcie, ja nie wiem, nie jestem pewna, czy na pewno to był quarter. <laughs> Nie, Mustang, przepraszam, Boże. E, a więc tak, chodzimy tutaj, tu mam cztery z pięciu na tier dwa, trzy z pięciu i tier cztery. Co mamy odblokowane? No Mustang. To czemu mi tutaj się nie ten, że... Aha, bo mamy to, tak? Nie rozumiem.
Powinno być to dostępne. No właśnie, bo Mustanga mamy. No hej, czemu nie ma tutaj jego ikonki? No i właśnie, właśnie, właśnie chciałam Wam powiedzieć, że mm, możemy sobie robić kolejne koniki. Ja quartera na pewno nie zrobię, dlatego że, <clears throat> wybaczcie, że on ma bardzo słabe statystyki i tylko dla jego wyglądu, e, po prostu szkoda mi kasy. Na pewno będziemy wbijać sobie te diamenty. E, nawet zaraz to zrobimy, nawet zaraz to zrobimy. E, zrobię tutaj, żeby koń właśnie zbierał nam. Okej, mamy jakiegoś? Mamy, no pewnie, że mamy. E, I żebyśmy je sobie po prostu mieli, e, na przyszłość. Teraz nie zrobię takiego błędu jak ostatnio, że, e, walnę wszystko, e, i, i odblokuję to, tak? No nie, tak nie zrobię. E, będziemy sobie powolutku zbierać wszystko, co nam potrzeba. O, tego właśnie próbuję odblokować na swoim prywatnym zapisie, także jak go odblokuję, to na pewno Wam nagram albo wrzucę zdjęcie gdzieś, jak on wygląda, bo jestem też bardzo, bardzo ciekawa. Dobra, co mieliśmy zrobić? Posprzątać tu. Posprzątać. Okej, ja bym wolała tak, wiecie, bo ciężko jest zobaczyć tutaj wszystko. I nawet nie opuściłam, słuchajcie, ani jednego dnia. Na razie bardzo dobrze mi idzie. E, o, quest kolejny. Aha, bo tutaj był do odebrania, okej. Dobra, to ma-, mamy odwiedzić dwóch przyjaciół. Dobra, dobra, zaraz to zrobimy. O, za co dostaliśmy? Za co dostaliśmy kasę? Dobra, nie pytaj, tylko bierz jak dają. <laughs> E, okej, to chodźmy do znajomych. Co ja mówiłam przed chwilą? Coś mówiłam. O czymś gadałam, ale nie jestem pewna o czym. <laughs> O rany, tak to jest właśnie. Ja zaczynam mówić o trzech rzeczach naraz, a później nie pamiętam w ogóle, o czym mówiłam na samym początku. No nieważne. Mm, okej, e, to mamy tutaj koniki, oczywiście pogłaszczemy, żeby dostać, e, prezenty. Aha, tutaj nikogo nie ma. Ojejku, jak ładnie tutaj to wygląda. Ha, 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 ha. No okej. Ja mam strasznie dużo koni na swoim prywatnym zapisie. Ja w ogóle nie wiem, mm, jak można nie mieć tylu koni. Wiecie, o co chodzi? Ja strasznie lubię breedować tutaj w tej grze. Lubię mieć coś nowego co chwila i a no jakoś tak byłoby mi dziwnie, gdybym miała ze trzy i, i to wszystko. Dobra, nie chcę, nie dawaj mi tu reklam. E, do kogo by tu jeszcze pójść? Godziak ostatnio zaczął grać, także, <laughs> także nie myślmy sobie, że da nam tutaj swoje konto. Mm, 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 mm. Jak on zacznie grać, to znowu się wgra i pewnie, e, znowu będzie miał lepsze wyniki ode mnie.
Okej, quest się zrobił. Co to jest za konik? Andalusian. To będzie pewnie Morgan. Tak jest. Już na tyle dobrze <laughs> pamiętam te konie. Anglo-Norman. <gasps> Uuu, trzeba by było się nim zainteresować. Hmm. trzydzieści cztery tysiące. No nie, no przecież tyle nie będziemy wydawać. Ale dobrze wiedzieć, Marysiu, że masz takiego konia. <laughs> Dobrze wiedzieć. Dobra, czy my w ogóle pójdziemy na, na następne rancho? Eee, zrobić sześć apple cookies. Zobaczymy, czy nie mamy. Zobaczymy, czy nie mamy. No bo ostatnio ja wstawiałam te apple cookies. Okej, to tutaj odbieramy kaskę. A właśnie są. No właśnie, właśnie. No i co? Nie będzie sześciu, nie? Nie, nie będzie. Na bank. <laughs> Dobra, no to tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Ciach. I ile kosztuje? dwadzieścia pięć diaksów. No niestety, pewnie jak zwykle. E, to o, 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 znajomy, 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 znajomy. Ja zawsze staram się klikać i dodawać wszystkich, którzy tutaj jeżdżą. Im więcej znajomych, tym lepiej, jak wiecie, tutaj w tej grze. <clears throat> Dlatego, że później mamy profity, e, w momencie, kiedy ktoś tam, e, trenuje konia i tak dalej, i tak dalej. Ale ten jest ładny. To jest chyba Hackney. Dobra, no nieważne, wracamy. E, to co ja miałam tutaj zrobić? Co ja miałam tutaj zrobić? To jest nasz nieudany koń, bo to jest quarter, a ja quartera nie chcę. <laughs> Sorry. Nie chcę, nie chcę. Okej. <clears throat> Chociaż mogłam go zostawić, kurczę, mm, i T T sobie podbierać. Bo za tier jeden chyba w trzydzieści sekund miałabym dodatkowo jeden ten diament. No ale dobra, nie przemyślałam tego. No cóż. E, jabłuszka. I chyba tam trzeba ileś sprzedać tych jabłek, z tego co pamiętam. Coś mi tak mignęło. Osiem jabłek. O Jezus, czy my tyle mamy? Ludzie, czy my tyle mamy? Czekajcie, czekajcie. Osiem, dobra, będzie. Będzie. <laughs> No, jest quest, ok. E, wiecie co, ja chyba jestem w stanie poświęcić te dwadzieścia pięć diamentów, chociaż no nie, no kurde. Nie, nie jestem w stanie. Nie, tutaj też by trzeba było coś ładnie poozdabiać, ładnie porobić, jakieś, wiecie, tutaj sady i tak dalej. Na pewno to zrobimy, mm, ale nie dzisiaj, <laughs> nie dzisiaj, ale na pewno planuję, planuję. Ok, chodźmy tutaj.
Tutaj nam się udał właśnie ten Arabek i mam nadzieję, że go dzisiaj rozwiniemy. <laughs> Mam nadzieję, że go rozwiniemy. No, czemu to się nie chce zebrać? Co jest? <laughs> Dobra, dobra, tu mamy, tu mamy. Oczywiście wisienki wstawiam dalej. Winogronka też. Czy ja mogę dokupić więcej winogronek? Czy ja mogę dokupić? Nie mogę. A mogę! Czemu ja tego nie dokupiłam wcześniej? Nie, nie, nie przestawiaj tego tak. O, tak ma być. Dobra. Trzy. I teraz ile to brakuje? dziesięć. trzydzieści minut. Ale dobra, to niech się robi powolutku. Powolutku, powolutku. Tutaj też jakiś ładny sadzik zrobimy. Trzeba będzie powycinać te drzewa, trzeba będzie też y, powiększyć to, no ale to niestety od następnego poziomu. E, to też jeszcze nie mogę. A to mogę? Nie mogę. <laughs> No dobra. To chodź, ciebie nakarmimy, Arabku. Ty tutaj masz już mało do następnego poziomu, także spoko loko, dzisiaj to na pewno się stanie i spróbujemy zbreedować tier trzy, o ile nam kasy wystarczy. Chociaż wątpię, no bo no <clears throat> tier trzy to już jest jednak naprawdę, naprawdę fajny koń i będzie pewnie ciężko. Myślę, że tak z czterdzieści tysięcy jego zbreedowanie na pewno będzie kosztowało, <laughs> więc chyba nie mam na co liczyć. Będę musiała porobić wyścigi. Tak poza odcinkiem, może, może. Chyba że wy wolelibyście, żebym robiła te wyścigi na przykład na przyspieszeniu, bo wtedy też zupełnie inaczej, wiecie, się gra. Także dajcie znać, czy chcecie oglądać na przyspieszeniu, czy nie chcecie oglądać w ogóle, czy może co jakiś czas. Ojejku, jejku, znowu tych diamentów potracę. Może kiedyś je sobie doładuję, wiecie, za kasę, chociaż naprawdę, no tutaj są takie ceny tych diamentów, że szkoda gadać. Szkoda gadać. Zobaczcie. A tutaj mamy diamenty i pięćdziesiąt diamentów jest za dziesięć złotych. To jest masakra. A na przykład trzy i pół tysiąca za pięćset czternaście złotych. No ja nie wiem, ja nie wiem, czy jest jakiś człowiek na świecie, który to... E, o kurde. Który to robił. Ja potrzebuję tego, potrzebuję tego. Czy ja mogę to zrobić jakoś? Nie, nie na tej farmie. Okej. Co ja robię? <laughs> Co ja robię? Ile by y, nas y, czekało? Czekało czekania. Jezu, te konie mają brwi. Dlaczego? Um, aha, no dobra. To to jest do odblokowania, tak? Aha, rozumiem. Okej. Czyli teraz tego nie zrobimy. <laughs> Tak czy siak.
Hmm. Hmm. Nie wiem tak naprawdę, co ja mam teraz zrobić, bo jak wydam, jak wydam kasę, to będzie mi szkoda. W sensie na rozwinięcie tego, ile? trzy i pół tysiąca. A to i tak nam nic nie da, a trzeba będzie czekać godzinę i piętnaście, więc... Więc prawdopodobnie po prostu zrobię pomiń. <laughs> A to by nam dało dość dużo punktów. Moglibyśmy tym wbić poziom na pewno, no ale dobra, tym też wbijemy, chyba. pięćdziesiąt cztery, tak jest, okej. Nasza wind nam rośnie. I przepraszam Was też za chrypkę, <clears throat> jak poprzednio już mówiłam. E, niestety choruję cały czas. Dobra. Jej, jesteś dorosła, chodźmy teraz szybko sprawdzić. <laughs> Ile kosztuje zbreedowanie na tier trzy? Jeju! A to i to. trzydzieści siedem tysięcy. O, dziesięć ka nam brakuje. <laughs> dziesięć ka. Czy ja mogę coś sprzedać? Czy ja mogę coś sprzedać? Nie, na pewno nie coś, co nam da tyle kasy. No więc będę musiała porobić wyścigi. Chcąc, nie chcąc. Aha, no i jeszcze quizy oczywiście nie zrobiliśmy w tym, w tym dniu. Um, taking selfie. <laughs> A, tak, nie czytam tego w ogóle, okej? <clears throat> Tak myślałam, ale dobra. Dobra, już okej. Nie czytałam tego, także spoko, spoko. E, no i co? No i co? No i co? No to chyba wszystko. To chyba wszystko, moi drodzy. Możemy sobie zrobić jeszcze jeden wyścig. A to co to jest? A to co to jest? Aha, bo to jest to mieszanie tych magicznych koni. E, no właśnie, co do tych magicznych koni, to chciałabym... Hmm. Nie, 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 czekajcie, bo ja tego nie robiłam. No właśnie, dlaczego ja nie robię takich rzeczy? Dlaczego ja nie odblokowuję sobie tych diamentów? Attaccamo, moment. <laughs> To jeszcze chwilę tutaj posiedzimy. Em, dlatego, że... Dlatego, że dobrze by było to robić. A ja o tym zapomniałam całkiem. Całkiem, całkiem mi wyleciało z głowy. A tak ładnie się tutaj pozbierało wszystko, a to dlatego, że, e, tyle pokarmiłam tego Araba. Okej. I teraz tak, jeszcze raz to pójdziemy. O, właśnie, właśnie, właśnie. I jeszcze jedno. Słuchajcie, ja zrobię exchange, albo nie, poczekam. Poczekam na to, aż się zrobi i wtedy weźmiemy sobie po prostu na następnym odcinku, odblokujemy. Wyścigów już nie będę robić, no bo po co też zbędnie nie chcę przedłużać, mówię. Jeżeli ktoś z Was będzie chciał, żebym robiła te wyścigi na przyspieszeniu, czy też tak normalnie, to piszcie oczywiście, ja postaram się spełnić Wasze prośby i oczekiwania, a tymczasem bardzo, bardzo, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Do następnego, trzymajcie się i cześć!